Cześć, witam serdecznie ponownie, z tej strony Vitalii Tsapovych i dzisiaj będziemy rozważać taki temat jak przetrenowanie. Zapraszam na subskrypcję tego kanału, żeby zobaczyć więcej filmików już wkrótce. Tak, jakie są przyczyny tego przetrenowania? Jest dużo wielkich przyczyn, ale wydzieliłem tutaj trzy takie podstawowe. Pierwsze, nieprawidłowy program treningowy. Że wzięliśmy jakiś program, który nam nie pasuje i w ogóle nie jest dobry dla naturalnych atletów, tylko dla tych, którzy siedzą na chemii. Dwa, to jest program dobry, ale nie podchodzi indywidualnie. Na przykład, jeżeli człowiek ma słabą genetykę i ćwiczenia mu nie pasują. Trzy, nie pasuje do życia. Na przykład, jeżeli mamy ciężką fizycznie pracę, a jeśli idziemy potem na siłownię robić ćwiczenie, to oczywiście, że nie będzie to pasować i wtedy nasz CNS, zapamiętajcie to słowo CNS, bo to będzie dalej. CNS to znaczy centralny system nerwowy. Jeżeli nasz CNS jest przemęczony, wtedy nie będziemy progresować, tylko regresować. Jest jeszcze tak, że zazwyczaj nowy atlet, który zaczyna trenować, na przykład, że przyszedł na siłownię i ćwiczy, załóżmy 2-3 miesiące już i on będzie cały czas ćwiczyć, każdy dzień, po godzinę, po półtorej. W początku będzie progresować, później będzie regres, dlatego że nasze ciało nie jest przystosowane dla tego i kiedy będzie to dalej robić, będzie regresja u niego. Dobra, już wiemy, jakie są przyczyny. Teraz jak rozpoznać to przetrenowanie? Jak to się rozpoznaje? W ogóle w czym to się przejawia? Przetrenowanie dzieli się na takie dwie podstawowe rzeczy, czyli taka bardziej zaawansowana i mniej zaawansowana. Mniej zaawansowana to co idzie najpierw, to jest pierwotne przetrenowanie, czyli to jest przetrenowanie, ale jeszcze nie do końca. I druga, ta bardziej zaawansowana część, to jest globalna, kiedy już jest to przetrenowanie. Zaczniemy sobie od pierwotnej. Są cztery fazy tego pierwotnego przetrenowania. Numer 1. Zmęczenie posttreningowe. Czyli kiedy kończymy trening, idziemy do domu z treningu, czy nawet domu, kiedy ćwiczymy i po treningu czujemy, że jest totalne zmęczenie, że nie możemy się ruszać, nie możemy ręki podnieść, bo ćwiczyliśmy klatę czy ręce, czy poglądaliśmy się na drążku. To jest normalnie, jeżeli to jest, załóżmy, raz w tygodniu, czy dwa razy w tygodniu. Bo na przykład ćwiczenie na siłowni i ćwiczenie swoją wagą, ono się bardzo różni. I na przykład po ćwiczeniu swoją wagą, że robimy 50 pociągnięć i potem czujemy się zmęczeni, to jest normalne. To ma miejsce być. Ale kiedy ćwiczymy na siłowni i po siłowni czujemy się zmęczeni, jest to już znak, że niedobrze ćwiczymy. Najlepiej ćwiczyć, taka moja rada, żeby odczuwać lekką chęć, żeby jeszcze zrobić ćwiczenie. Na przykład mamy plan treningowy, robimy przez 50 minut jakiś plan i kończymy ten plan i później nam się jeszcze chce coś dorobić. Oczywiście można. Jest chęć, jest działanie, czemu nie? Ale lepiej zostawić na następny trening, indykator najlepszy, To jest kiedy kończymy trening i czujemy, że jeszcze coś nie skończyliśmy. I to jest akurat ten moment, kiedy musimy skończyć, bo wtedy endorfiny nam się podejmują do góry i czujemy, że jeszcze coś chcemy zrobić, ale jednak tą energię nie dajemy tam, a dajemy w inny cel na przykład. I zostawiamy sobie na następny dzień. I tak cały czas, cały czas to będzie nawet motywacja dla tego, żeby chodzić na treningi. Bo jeżeli dzisiaj, załóżmy się, zmęczyliśmy po treningu, jutro się zmęczymy, pojutrze, za 2 dni, za 3, za miesiąc i tak cały czas po treningu się zmęczamy, to to nie jest dobre. Wtedy będzie nam się odechciwać od tych treningów i nie będziemy chcieli tego robić. Więc to jest bardzo ważna uwaga, żeby czuć podniesienie po treningu, a nie zmęczenie i że ja nie chcę nic robić. Drugi poziom pierwotnego przetrenowania to jest taki wyższy, że nas prowadzi bliżej do przetrenowania, lokalne bóle mięśniowe. Co to znaczy, że na przykład po treningu, bardzo dobrym, jeżeli wczoraj skończyliśmy, i na następny dzień bolą nas mięśnie. To jest normalne, to jest normalna reakcja fizjologiczna, bo poćwiczyliśmy i nas boli następny dzień. Ale co musimy zauważyć i na czym musimy się skoncentrować, jeżeli ta część ciała, na przykład załóżmy, ćwiczyliśmy wczoraj nogi i dzisiaj nas bolą nogi. Normalne, zostawiamy. Nie koncentrujemy się na tym, to jest normalne. Lecz jeżeli na następny dzień nas bolą nogi, jeszcze na następny i tak już 3 dni nas bolą nogi, to znaczy, że coś jest nie tak. Albo niedobry dopasowany plan treningowy, albo coś zrobiliśmy nowe, bo zazwyczaj tak jest, jeżeli ćwiczymy jeden plan i załóżmy w jednym treningu dodamy coś innego, na przykład teraz będę mówić o nogach. Mamy, że przebiegniemy 2 km, 3, ale tego nie biegaliśmy. Regeneracja tych nóg mogę się zaciągnąć nie zazwyczaj, jak sobie macie 3 dni, 4, a na tydzień, na półtorej nawet tygodnia. To jest bardzo ważne. Dużo atletów, tutaj jest jeszcze taka ważna uwaga, że dużo atletów myśli tak: aha, jeżeli mnie nogi bolą, to ja mogę ćwiczyć klatę oczywiście. Oczywiście, że tak, bo nogi bolą, to można ćwiczyć klatę czy inne części ciała, ale kiedy idzie regeneracja w nocy, kiedy śpimy, centralny system nerwowy zabiera energię z całego ciała, więc ta regeneracja z nóg, ona jeszcze pójdzie w klatę i organizm musi to wszystko wyrównać. I tak jakby regenerują się nogi i klata i to wszystko. Bo kiedy odbywa się regeneracja w nocy, to nie tylko, że nas na przykład nogi bolą, aha, to idzie tylko regeneracja nóg, a tak naprawdę idzie regeneracja całego ciała. Bo wszystko nam pracuje w ciągu dnia, poniesiemy łyżkę, żeby zjeść kaszę owsiane czy kaszę gryczane, to już nam działają te mięśnie. Potrzebna też regeneracja, dlatego cały organizm się regeneruje. Trzeci poziom to jest taki poziom, na którym się warto skoncentrować i brać pod uwagę, szczególnie kiedy te oznaki widzimy u siebie. Co to jest? Lekkie zmęczenie na następny dzień. Kiedy wstajemy na następny dzień po treningu, trenowaliśmy wczoraj i następny dzień wstajemy i czujemy jak zamulenie, na przykład wstajemy, może nie wyspaliśmy się, może coś się stało w nocy. To jest normalne. Jeżeli wyspaliśmy się, spaliśmy w tych samych godzinach, jedliśmy normalnie śniadanie, obiad, kolację i dalej się czujemy zamuleni, to jest indykator, to jest ważny indykator, Że coś jest nie tak. Oczywiście, jeżeli mieliśmy na przykład wczoraj jakiś taki mocny trening, to jest normalne, ale jeżeli czujemy to w ciągu jednego tygodnia, dwóch, trzech, no to to jest bardzo ważny znak. Oczywiście w ciągu dnia może spadać koncentracja, możemy odczuwać lekkie bóle głowy, zanikanie mięśni, też z drugiego poziomu, jak wiecie, bóle lokalne, mięśniowe i to wszystko może doprowadzić do przetrenowania. Numer czwarty to jest ostatni poziom, nad którym warto się skoncentrować i warto brać go szczególnie pod uwagę. To jest ostatni poziom pierwotnego przetrenowania. Ten ostatni poziom, jeżeli już wkroczyliśmy w ten, to musimy natychmiast już coś robić. Jakie indykatory? Jest bardzo ciężkie zmęczenie. W ciągu dnia jesteśmy taki mili, jak owoce, jak warzywa. Nie chce po prostu nam się nic zrobić. Chcemy odpocząć, ułożyć się, nie ma chęci do ćwiczeń, do działania jakiegoś, do uczenia się. Może też bardzo ważne jest, to jest bardzo ważny indykator. Może nas zacząć boleć gardło, zaczyna się katar, może się zacząć jakaś choroba, gorączka nam się podwyższa. I to zauważcie, że to może nie przyznak tego, że będzie u nas grypa, a przetrenowanie. To jest ten ostatni poziom. Jeżeli takie coś czujemy, to natychmiast musimy coś zrobić. Co możemy zrobić? Zrezygnować z treningów na 3, 4, 5 dni, dać organizmu odpocząć, zregenerować się i później wrócić do tych ćwiczeń, a nie, że na motywację ja idę ćwiczyć, bo to jest motywacja, to jest dyscyplina. Oczywiście tak, ale jeżeli pójdziecie ćwiczyć, gwarantuję wam, będzie jeszcze gorzej. Teraz mamy 4 poziomy. Jeżeli człowiek jest adekwatny, to on coś zadziała z tym. Ale jeżeli człowiek na przykład naoglądał się atletów, którzy występują na Mister Olympia i oni używają medykamentów farmakologicznych, takie żeby ćwiczyć więcej, żeby więcej wagi podnieść i są na chemii, to taki naturalny atlet, jak ja, wpada w stan przetrenowania. Stan przetrenowania globalny to już nie jest pierwotne. Jeżeli wpadamy w stan przetrenowania globalny, już wtedy nic nie możemy zadziałać. To jest już koniec. Jeżeli wpadamy w ten stan, jakie są indykatory tego? Nie chce nam się ćwiczyć. To jest pierwszy indykator, nie chce nam się ćwiczyć. Nie to, że po prostu nie ma chęci, nie ma siły, lenistwo, po prostu nie chce nam się ćwiczyć. W głowie chcemy ćwiczyć, ale mięśnie nam nie działają, nie ma możliwości, nawet nie możemy pompkę zrobić. Jedną, chociaż do tego robiliśmy 70. Nie chce nam się jeść za bardzo, nie chce nam się spać za bardzo, nawet można nie chcieć wody. Siła nam spada, na przykład jeżeli pociągamy się z 20 kg, to teraz możemy się pociągnąć z 3 i nie więcej. Albo pociągaliśmy się 50 razy, teraz się pociągamy 15 na rekorda. Też może spadać waga, ponieważ wchodzimy w stan kataboliczny, organizm nie wie, co się dzieje, zaczyna nam rozkładać mięśnie. Też nie ma koncentracji, człowiek jest zmęczony, mogą występować różne choroby, różne wirusy, różne wszystko może występować, reakcja na pogodę, Wszystko to się łączy. I jeżeli wpadliśmy w ten stan, to jest stan, można porównać do depresji, tylko w depresji to jest stan psychologiczny, a to jest stan fizyczny, że jesteśmy totalnie zmęczeni fizycznie. Głowa nam ogarnia. Koncentracja jednak trochę jest, może się uczyć chcemy, ale żeby nawet pójść na spacer jakiś, chociaż na 1 kilometr, wielkie wyzwanie. W takich sytuacjach może nam się zacząć jakaś grypa, gorączka, choroba, cokolwiek. Oczywiście nie chcę was straszyć, ale to jest poważny problem. I dużo atletów, którzy zaczynają ćwiczyć ze swoją wagą na drążkach workout, na siłowni o tym nie wie, lecz o tym myśli, że to jest jakiś śmiech. A tak naprawdę nie jest śmiech, bo ja właśnie rok temu miałem chorobę, grypę zwykłą z gorączką i wypadłem z treningów na 2,5 miesiąca. Nie chciało mi się nic zrobić, nic ćwiczyć. Stan psychologiczny mój był dobry, ale fizyczny po prostu nie chciało mi się nawet na spacer iść. Ja cały dzień leżałem, nic nie robiłem i tak było w ciągu 1,5 miesiąca, ponieważ dostałem przetrenowanie, przetrenowanie globalne. I kiedy dostajecie przetrenowanie globalne, wypadacie z treningów na co najmniej 2 tygodnie i to się może ciągnąć miesiąc, 2 albo nawet 3. W moim przypadku to było 1,5 miesiąca, nie wiem jak waszym, ale mam nadzieję, że ten, kto ogląda ten kanał, nigdy do tego nie dojdzie i będzie ćwiczyć z głową. Ale trzeba zwracać na to uwagę, szczególnie jeżeli jesteście naturalnym atletem. Nie jesteście na chemii, na jakiejś farmakologii, jesteście naturalnym atletem, który chce po prostu budować mięśnie, spalać tłuszcz i odżywiać się i być zdrowym człowiekiem, a nie być jakimś takim, że nie chce mu się ćwiczyć i nic nie chce mu się robić. Żeby tego uniknąć, musicie sobie zrobić indywidualny plan treningowy. Jeżeli nie umiecie tego robić, skontaktujcie się z jakimś trenerem personalnym, on wam pomoże, żeby to było od początku, lekkiej wagi zaczynając. Jeżeli jesteście już na wyższym poziomie, to jakieś inne. Po prostu musicie to do siebie dopasować. Nie tak, że na przykład oglądacie jakiegoś tam fitness trenera i on robi tak 100 pompek, 100 pociągnięć i wy to chcecie powtórzyć. Oczywiście, że nie. Każdemu na przykład się podoba siłownia, komuś kalistenika, ktoś w ogóle nie lubi pociągania, jego mięśnie nie są do tego przyzwyczajeni. Więc musicie to do siebie dopasować, żeby już do tego nie doszło do przetrenowania. 3 poziomy musicie przejść. Zdrowe odżywianie, zdrowy sen i treningi, fizyczność aktywna. I kiedy będziecie mieć te 3 razem, wszystko dobre, wszystko idealnie, nie musi być idealnie, ale zdrowe, będziecie zdrowo się odżywiać, zdrowo spać, będzie zdrowa aktywność fizyczna, nie za dużo i nie za mało, po środku, wtedy nie upadniecie to nigdy, ponieważ jeżeli w to upadniecie, ja wam gwarantuję, że to jest gorsze jak jakaś grypa czy gorączka 40 stopni. Więc moi drodzy, żeby do tego nie doszło, subskrybujcie ten kanał, żeby zobaczyć więcej nowych filmików na temat sportu, odżywiania, fitnessu i mam nadzieję, że nigdy nie upadniecie w to przetrenowania. Piszcie, czy mieliście kiedyś coś takiego i czy może z waszych kolegów ktoś tego miał. Subskrybujcie ten kanał, stawcie lajka, podzielcie się z innymi, żeby pomóc komuś i mam nadzieję, że wkrótce się w nowych filmikach zobaczymy.
And I'm not playing any more games. Either put me on the charts or I'll put you up in flames. Better recognize art, cause I don't forget names. Should've seen me from the start, coming at you like a train. Think I'm about to fall apart every single fucking day. Seeing all these damn stars with my well-deserved fame. And I spit these gold bars while they spitting out shit.